Kochani moi, witam was na kanale Sieni do Natury, gdzie poruszam zagadnienia zdrowia, urody, ale też rozwoju duchowego. Ten filmik jest też odpowiedzią na pytanie jednej osoby: dlaczego my przyciągamy toksycznych ludzi do swojego życia i jak możemy też się z tego właśnie jakby mechanizmu wyzwolić? I tutaj, kochani, chciałabym poruszyć kilka zagadnień, ponieważ tych przyczyn przyciągania jakby tych Osob toksycznych do naszego życia jest bardzo dużo i ja tutaj jakby wam powiedziałam, ja bym chciała tutaj stworzyć cały cykl tego typu filmików, żeby one nie były zbyt obszerne. Ale dzisiaj chciałabym właśnie też jeszcze oprzeć się, co będzie kontynuacją filmiku, a też dlaczego podczas spotkań rodzinnych dochodzi do takich konfliktów, do takiego jakby zaognienia tych naszych wewnętrznych krzywd i zranień. Ale w oparciu o trzecie takie prawo wszechświata, jest to prawo rezonansu, ono mówi, że podobne, przyciąga podobne, że nasze przekonania w to, co głęboko wierzymy, o czym jesteśmy przekonani, i to są przekonania też na temat jakby osób z zewnątrz nas i na temat nas samych, bo jakby na tym najgłębszym poziomie ja Wam mówię. Też tego właśnie naszego serca czy wewnętrznego dziecka, my jesteśmy jednością i to, co my myślimy o innych, my tak naprawdę myślimy o sobie samym i vice versa, co myślimy o sobie, to my myślimy o innych. Też to mogą być właśnie przekonania na temat relacji i ogólnie na temat świata bo po prostu. Na przykład przekonanie, że ludzie są źli, albo u kobiet na przykład, że mężczyźni są okrutni, są źli i tak dalej. I teraz kochani. Zewnętrzna rzeczywistość to jest to lustro. Ja już wam to wiele razy mówiłam, ale jeszcze w tym kontekście przyciągania tych jakby toksycznych osób, nie tylko y, partnerów, ale w ogóle z zewnątrz toksycznych y, jakichś takich, nie wiem czy przyjaciół, czy w ogóle osób, które nas będą raniły i będą nas krzywdziły. Są to osoby. Które wchodzą w rezonans zawsze z naszymi właśnie przekonaniami negatywnymi na swój <coughs> własny temat. Teraz jakie to mogą być przekonania? Ja już Wam to mówiłam, że to może być przekonanie, że my nie zasługujemy na bycie kochanym, albo że my nie jesteśmy dość dobrze, dość piękni, dość atrakcyjni, albo że nie potrafimy robić czegoś dość dobrze. Ja Wam potem to przekonanie ostatnie, że my czegoś nie robimy dość dobrze, też na swoim przykładzie, jak Wam mówię. I my zapraszamy do swojego życia takie osoby, takie zdarzenia, które wchodzą z nami w pewnego rodzaju ustawienie. Zaczynamy przenośnie odgrywać takie scenki, to się rozgrywają takie dramaty w naszym życiu. I te osoby to są dla nas przenośnie tacy aktorzy, yy, którzy wraz z nami zaczynają odgrywać określone role. I teraz morałem tej scenki, tego dramatu ma być podświetlenie podświetlenie tego wzorca. Myślowego, tego przekonania w nas, nad którym my mamy popracować, mamy je po prostu uwolnić. I dlaczego tak jest, że my czasem, jak gdyby pewne sytuacje życiowe powielokroć musimy przepracować? No właśnie dlatego, że jeszcze nas za mało zabolało, za mało nas zakłóciło. Nie było to na tyle głębokie zranienie, żebyśmy my sobie uświadomili ten wzorzec myślowy, który w nas jest, bądź ten nasz schemat postępowania względem innych, bo co my innym dajemy, to my sporo tam otrzymamy. To jest to prawo karma, o którym Wam też mówiłam. Nie było to już tak dla nas jeszcze bolesne, żeby nas motywować do tej wewnętrznej pracy, bo celem tego, że te osoby odgrywają względem nas te krzywdzące, jakby scenki, te role jest właśnie to, żebyśmy my w końcu jakby zaczęli nad sobą pracować. Nie przerzucali odpowiedzialności na innych, mówili, to oni są winni temu, co ja odczuwam, tylko przyczyną tego jest ten wzorzec myślowy, który jakby ja w sobie podtrzymuję. I teraz też, kochani, druga sprawa. To są też te traumy, bo ponieważ te wzorce myślowe są zawsze połączone jakby z takimi emocjami, z tymi uczuciami z okresu wczesnego dzieciństwa. Tutaj narysowałam, mam też takie właśnie dwie: jakby dwa zbiory, dwie postacie. I tu jest na przykład taka <laughs> ilustracja, która nam pokazuje, że na przykład dwie takie osoby, nie to będzie na przykład kobieta i mężczyzna, te dwa zbiory one się przyciągają, na przykład w kontekście właśnie stworzenia wspólnej relacji i tworzą wspólną przestrzeń. Tą część wspólną zbioru. I teraz zobaczcie, co się znajduje w tej e, wspólnej części, jakby zbiorów. Znajdują się tam te krzywdy, które były i w tej osobie numer 1, i w tej osobie numer dwa. I one się sumują. Dlaczego relacje i spotkania z innym są dla na nas takie bolesne? No właśnie, bo w tym e, wspólnym zbiorze, w tej wspólnej części, w tym spotkaniu dwóch osób, zaczynają, jak gdyby do środka przedostawać się i te moje. E, i dziś jeszcze nieodraagowane, nieuwolnione emocje i przekonania tej osoby. I to jest do kwadratu, czyli 2 do kwadratu to jest 4. I jeżeli my jesteśmy straumatyzowani, mamy te krzywdy, mamy te zranienia, mamy te negatywne wzorce myślowe, to my przyciągamy dokładnie osobę, która będzie miała podobne zranienia, podobne krzywdy i podobne wzorce myślowe. I zaczyna się ten taniec krzywdząc taniec. Zaczynamy się po prostu bardzo boleśnie kaleczyć wzajemnie. To jest wszystko na podświadomym poziomie ja wam już to kochani mówiłam. I teraz co jeszcze? Zobaczcie, wzorce wyniesione z domu, z wczesnego dzieciństwa. My jakby obserwujemy naszych rodziców i to, jak, jak wygląda relacja pomiędzy mamą i tatą. I my potem w dorosłości my możemy tą relację odtwarzać. I my jako dziecko wiemy, że to jest złe sposób, w jaki oni się na przykład wyrażają o sobie, jest y, niewłaściwy. My bardzo nie chcemy mieć takiej relacji, a paradoksalnie taką stwarzamy dlaczego, bo nasza dusza, na podświadomym poziomie, ona bardzo, bardzo by chciała już teraz poprzez uświadomienie, przyjęcie tego wraz sam y, właśnie wachlarzem tych emocji to sobie zobaczcie jeszcze tą metodę Rezusa, o której Wam powiedziałam w tym filmiku o tych spotkaniach rodzinnych. Przez przyjęcie, przez zaakceptowanie tego, przez rozpoznanie wreszcie to uwolnić. I jak my uwalniamy siebie, to uwalniamy też po całej linii jakby e, rodzinnej też naszych rodziców, naszych dziadków, nasze babcie i tak dalej, i tak dalej. To jest ponad osiem pokoleń w tył. Tak się dzieje, i bardzo często właśnie nasza odbór chce to zrobić, po prostu też dla siebie samej i dla naszych przodków, żeby to uzdrowić, żeby to uwolnić, żeby przeciąć, jakby ten taki krąg cierpienia rodowego. Bo jeżeli będziemy patrzeć tylko na to w, kontek w kontekście tego, co się dzieje tu i teraz, to my jesteśmy, ja mam już to powiedziałam też, właśnie jeśli chodzi o odżywianie i tak dalej, my jesteśmy jakby tą przenośnie mrówką na nocy słania, nie tym słoniem, dopiero my rozumiemy, co się zadziewa w naszym życiu, kiedy patrzymy z tej szerokiej perspektywy. I to jest często właśnie, jeżeli my spojrzymy po całej jakby linii rodowej, co się zadziewa z nami. I też właśnie w kontekście tego, że my poszukamy źródła oderwanych dorosłości Stanek w bo to może być coś takiego, że na przykład jesteśmy sobie takim alwym dzieckiem. Które coś tam e, pięknego przygotowało dla swoich rodziców? nie namalowała jakiś obrazek, czy jakąś tam e, wiecie, wykonało nie wiem, pracę plastyczną. Idzie do mamy do taty, pokazuje to i mówi: Mamo, zobacz, narysowałem do ciebie to i to. Mama jest zaganiana, my nie możemy też winić za to naszych rodziców. Po prostu albo nam nie poświęca uwagi, czyli my czujemy się już nieważni. Mam taki wzorzec, że to, co my zrobimy, jest niegodne uwagi drugiej osoby. Albo gdzieś tam zaganiana, czy tam y, powie tak bardzo ładne to jest, ale popraw to i to. I my już mamy taki wzorzec, że na przykład y, nie robimy y, czegoś dość dobrze. Albo w ogóle powie, nie teraz nie mam czasu. I my mamy wzorzec, że my w ogóle nie zasługujemy na uwagę. Albo y, czujemy się jakby odrzuceni w tym momencie, tak. Albo na przykład no to może być taka sytuacja, że dzieci nas wyśmieją. Że coś zrobimy, coś narysujemy. Dzieci zaczną się śmiać po prostu, albo z naszej jakichś takiej wypowiedzi, wiecie, to, to wszystko się gromadzi we wczesnym dzieciństwie w nas. I potem w dorosłości, na kanwie właśnie tych zapisów myślowych, bo my coś wtedy pomyślimy na temat siebie, albo na temat e, właśnie e, jakby drugiej osoby, że to osoby są okrutne, względem nas i tak dalej. My będziemy to odgrywać w stękach. E, w tych ustawieniach już w dorosłości potem, czy to z partnerami, czy z przyjaciółmi, czy właśnie w pracy z innymi osobami, żeby znowu. To, co nas wtedy zabolało, zakuło nas jeszcze bardziej, żebyśmy my to po prostu sobie uświadomili jeszcze głębiej, jeszcze głębiej i wreszcie to przepracowali, przebaczając, uwalniając przez serce, przez tę transformację przez serce. Ja Wam to już, kochani, wielokrotnie mówiłam, bo zobaczcie, te traumy to jest coś takiego, co są jakby takie pęcherze na stopach, takie rany, takie e, drzazgi. Jak my idziemy z takimi traumami nie z takimi drzazgami, to idziemy, byśmy nie poszli tam, nas boli. Staniemy na mały kamy, którego byśmy po uwolnieniu tych traum, tych uraz, tych krzywd w ogóle nie odczuli. My to po prostu boleśnie odczuwamy, jak ogromny ból. Dlatego, żeby nie spotykać, jakby nie przyciągać, jeśli się na piec wyczkałam tych tak kochani, tych toksycznych osób do naszego życia, my musimy po prostu podjąć tą intensywną pracę nad uwolnieniem i, i tych traum i przekodowaniem właśnie tych przekonań. W macie też pracę z przekonaniami. Wziąć kartkę, długopis i napisać sobie: Relacja partnerska dla mnie to, mężczyźni dla mnie to, czy kobiety dla mnie to, i wypisujemy wszystko ze świadomego i podświadomego umysłu, co myślimy na dany temat. I To dopiero z nas wychodzimy, widzimy, co służy naszemu dobru, co jest dla nas korzystne, a co nie i przygotowujemy to. Bo jeżeli my tego nie zrobimy, będziemy powielokroć, powielokroć powielokroć, powielać dane schematy. Także ja sobie to, kochani, jeszcze tutaj na karteczce wynotowałam coś, co bym chciała tutaj powiedzieć. No właśnie, tak, że jeżeli jesteśmy tacy poranieni, tacy ztraumatyzowani, przyciągamy takiego na przykład ztraumatyzowanego partnera, to jest bardzo ważne też, żebyśmy my w ogóle um, zwracali uwagę na to i nie używali słowa toksycznego czy toksycznych ludzi, tylko ludzi, którzy są dla nas mistrzami, nauczycielami. Oni się ustawiają, zobaczcie, z wielką miłością, to dla takich duszy, która też nas tutaj kaleczy, jakby traumatyzuje, po raz kolejny, żebyśmy my to wszystko uwolnili, jakby po tym sznurku, całą tą jakby też pamięć emocjonalną, to jest dla mnie też wielki wysiłek, wielkie obciążenie, że nadchodzi w w rolę tego krzywdziciela, czy tego kata, my, żebyśmy my przebaczyli też i z wdzięcznością podziękowali tej danej osobie za to, że weszła z nami w to ustawienie którego celem jest nasze uzdrowienie. I przez te bóle, przez te cierpienia których celem jest uwolnienie właśnie tych traum, tak jak wam mówię, mam mówiłam, tych przekonań, ale też nauka wybaczenia. Wybaczenia i co najtrudniejsze podziękowania tej trudnej, traumatycznej osobie, która pojawiła się na drodze mojego życia za tą piękną lekcję, za to, że była tym cudownym nauczycielem. Danie w miejsce urazy wdzięczności, w miejsce gniewu, krzywdy, miłości. To jest ta podróż. Temu służy ta podróż, ten cykl przemiany tego anioła w człowieka? Tak, przynajmniej powiedziała mi moja dusza. I jeszcze kochani, a, tak jak Wam mówiłam, właśnie na przykład ten traumatyzowany nasz partner, on też jako dziecko mógł być poniżany, bity przez swojego rodzica. On potem chce sobie to zrekompensować, będzie nas jakby poniżał, bo on też będzie miał, jak my mamy zaniżoną samoocenę, my przyciągamy partnera o obniżonej samoocenie. I on, żeby podnieść, jak gdyby swoją wartość, będzie nas poniżał. On to będzie robił nieświadomie, będzie grał tą rolę. Boga nie opowiadał jakby schemat swojego ojca, tak jak na przykład nowy chłopczyk widział, że ojciec tak, a nie inaczej postępuje względem mamy, tylko bolało, on wiedział, że to jest okrutne, on sobie obiecywał, że on niech tak postępować nie będzie, nicowy. Wchodzi w dorosłość. I tak samo postępuje. Dlaczego? Bo nieuzdrowiona ma te traumy, tak jak my mając nieuzdrowione traumy przyciągnęliśmy go do siebie i ona na przykład zaczyna to leczyć przez alkohol, odwracać jakby uwagę od tego, co go boli. I zaczyna tak jak ojciec stawać czy agresywny, czy właśnie zaczyna być wulgarny, czy nas zabiję i i tak dalej. I tak dalej. I teraz może być tak, że jeżeli w relację z kobietą, Inną, on by się inaczej zachowywał, tak bardzo często jest też, że to my jakby inicjujemy takie a nie inne zachowanie u danej osoby, która w kontekście <laughs> znaczy spotkania jakby z drugą osobą byłaby całkiem inna. I ja to znam z autopsji, że na przykład na żowie moich przyjaciół, oni na przykład w spotkaniu z inną kobietą, czy na przykład ze mną są całkiem innymi osobami, a na przykład potrafią być okrutni w stosunku do kobiet swoich, które powinni kochać. Także kochani, tak to jest i jeszcze to, że my na przykład wytykamy palcem, to ty mi to zrobiłeś i tak dalej, bez rozumienia, że to przyczyną tego jesteśmy my sami, że to jest ten wzorzec myślowy. Jakby oddajemy to do drugiej osoby bez przyjmowania tego do siebie, to powoduje, że my znowu dajemy taki jakby emocjonalny cios tej osobie, tak? Obwiniając ją, atakując, powodujemy, że ona broni się przez kolejny atak. Ja tutaj jeszcze kochani wam przeczytam taki wpis, jeszcze na koniec może w mojej duszy. jak go oczywiście tutaj znajdę, bo tu mam bardzo dużo tych wpisów, które dla was przygotowałam. Jakie ważne jest to, żebyśmy właśnie odpowiadali przez rozumienie i przebaczenie bo jeżeli my tego nie zrobimy kochani to my cały czas będziemy w tym cyklu właśnie ofiary i kata, ofiary i kata, ofiary i kata I celem właśnie tych, tych scenek, które my odgrywamy jest właśnie wychodzenie z tego cyklu przez główne jakby, jak my to przerywamy my już tego nie będziemy musieli odgrywać i te osoby yy, toksyczne że oni znikają z naszego życia, my potem na przykład wchodzimy w kolejną relację i jesteśmy w ustawieniu z takim inną osobą. To przecież tam mam odpowiedzialność na przykład. Odpowiedzialność, przypomina dusza, to odpowiadanie na tych, których spotykasz akceptacją i miłością. Tak też nie czynisz nikogo i niczego winnym innym losu. Musisz bowiem przyjąć wszystko i wszystkich poprzez. Odpowiedź po poprzez rozpoznanie i zrozumienie w sobie, bez iluzji, to oni, bez przerzucania, to Ty jesteś przyczyną. A świat jest tylko lustrem, to jedyna droga. Biorę ku sobie, odpowiadam prawdą we mnie, co naprawdę się zdarzyło, w co naprawdę wierzę, czy to prawda, czy ja naprawdę chcę mieć nadal to przekonanie, czy to jest w ogóle moje. Inaczej, wskazując innych, winnym. Zawsze kupisz się i idziesz w labiryncie życia wobec cudzy znaków. Już znasz to błądzenie bez odpowiedzialności i bez brania do serca nie możesz znaleźć nici. Nie możesz dotrzeć do celu. To jak z wybaczeniem bierzesz ból, by już nie tworzyć koła karmy, bo co dasz, to z powrotem otrzymasz. Ty odpowiadasz za swoje łzy, za swój ból, za swój niemoc, za swoje błędy. Im więcej odpowiedzialności, tym więcej wolności, bo teraz sam już swoje życie. Zaufaj mi, to jest najważniejszy krok ku bezwarunkowej miłości. Cokolwiek niesie życie, biorę i odpowiadam na to miłością. Już wiesz. Mówiłam ci, jak ważne jest, byś ty pierwsza przerwała kręgi gniewu, złości, krzywdy, odpowiadając zrozumieniu zrozumieniem siebie, ponieważ zła a ciemności tak nie pojmiesz, nie zrozumiesz. Często pytasz, skąd ten gniew, skąd ten ból? Umysł ma tu swoje tryki, bo oni, piecze, bo, bo parze. A ja cię pytam, po co ty wkładasz rękę do ognia? Wielu z was nie widzi świadomie tego, co się, w was, co się w nich zadziewa i parzy się boleśnie. Nie ty jedna. Tu wszyscy jesteście jednak dzieci w, w piaskownicy życia, uczycie się bawiąc ten coś komuś powie, ten niechcący popsuje komuś zabawki, ten kogoś baleśnie potrąci, czy specjalnie nie dzieci przecież uczą się na swoich błędach, kogo tu winić sam nie wie co się w nim zadziewa i sypie biaskiem bo czy na oślep znasz takich, jeszcze nie ochłoną z emocji bo szef go w pracy poniżył, a już strach wylewa na ciebie swoje bóle, gniewy i żale bo po prostu spotkał cię po drodze czyś ty winna, czyś ty odpowiedzialna czy on jest winien, czy szef nie dojdziesz ukochana, bo na szefa na przykład sprząteczka wylała, kawę w pracy i tyle. I tak koło się toczy. Musisz zatem szukać we własnym rozumie, po co szła w kierunku tego, co cię atakuje. Dla jakiej nauki? A zatem pójdzie też radowanie się dla siebie, kochanie dla siebie, przebaczenie dla siebie. I wtedy zobaczysz, że życie może się lekko kręcić w koło. Teraz ruszaj w życie, a spotkawszy innych witaj ich z uśmiechem. Albo zabieraj zabawki, opowiadaj wedle mocy i tego. Co dziś masz do przerobienia? Od niech robi swoje, a ty rób swoje i tyle. Oj, i jeszcze jedno pamiętaj, wy tu raz jesteście nauczycielami, a raz uczniami. Ale zawsze sami odpowiadacie za swoje mądrości i za swoją prawdę. Nie wolno nikomu wciskać na siłę swoich butów ani swoich prawd. Ten, co nie chcąc zburzyć twoje budowle, to twój najpiękniejszy, mniszczyk nauczyciel. Trochę chaotycznie, kochani, bo to są takie szkice, jeszcze to rozmów z duszą. Ja to muszę jeszcze <coughs> przepisując, jakby sobie dopracować. Eee, ja jeszcze ten temat przyciągania jakby tych trudnych osób Wam będę omawiać w dalszych filmikach, bo nie chcę, żeby ten filmik był za długi.